Witam serdecznie w kolejnej odsłonie Graj z Głową. Witam Was po raz drugi dzisiaj. Dzisiaj moja bitwa czołgiem Sherman Jumbo. Myślę, że wypadła dosyć dobrze. Nie biorąc pod uwagę, że wypiłem sobie śmietankę, jestem po nocy. Ale potyczka jest dosyć dobra. Biorąc pod uwagę, że jestem tak zwanym pomidorkiem, bo jestem <laughs> czerwony. No ale myślę, że to o niczym nie świadczy. I uprzykrzyłem tutaj paru ludziom troszkę życia. Dołożyłem im trochę. Standardowo na tej mapie staram się jechać w miasto, znaczy staram się, zawsze jadę w miasto. Nigdy nie jadę w tą dolinę tam z strony G jeden, G dwa. Zazwyczaj to się tym kończyło. Sorry. Były takie motywy, że wszyscy praktycznie jechali w tamtą stronę. Yy, kończyło się to porażką, bo każdy dostał w czapę. Yy, były tam zrobione zasadzki. Miasto nie było obstawione. Ze strony miasta wróg zajeżdżał nas z tyłu i każdy dostawał w dupsko po prostu. No i po prostu nie ma tutaj jakiejś... Taktyka musi być zachowana, gdyż uważam, że musi być jakieś rozłożenie pół na pół, część jedzie tu, część jedzie tu. Nie może być tak, że jest taki zwany lemming projekt, gdzie część jedzie, że wszyscy jadą w jedną stronę, druga strona jest nieobstawiona, bo to, to już grozi porażką po prostu. No mówię to ze swojego właśnie doświadczenia, nie jestem tutaj jakimś, nie wiem, mistrzem, masterem, yy, zwykłym czerwonym graczem, ale też potrafię sobie nieźle, jak to się mówi, przygrzać z działa. Wydaje mi się, że ta misja była dosyć fajna. Troszkę ich tutaj ponapierdzielałem po głowach. A to w tej grze o to chodzi. Właśnie pierwsze wyświetlenie, Stewart. Żadne niby zagrożenie, ale zawsze. Zniszczyć coś potrafi. O, kupę wystawił. <laughs> No i tu będziemy go konsekwentnie kąsać i gryźć po dupsku, moi drodzy.
Aczkolwiek on nas doprowadzi do następnych wrogich jednostek. Tu sobie troszkę zacząłem poczynać zbyt odważnie, jednak nie skończyło się to dla mnie jakąś tam wielką porażką, w zasadzie żadną porażką. Do końca bitwy dotrwałem, K V osiemdziesiąt pięć zarobił między gąski. Nasz Su pojechał w tamtą stronę. O, i proszę, o tym właśnie mówiłem, mamy teraz autobusik nam się wyświetlił, czyli T O K dwa. No nie jestem tu jakiś złośliwy, bo sam posiadam ten, ten czołg, bardzo dobrze mi się nim gra, chociaż jest troszkę wolny, trzeba mieć zachowaną pewną ostrożność i yy, yy, wypracować sobie na każdą daną mapę jakąś taktykę. Ten czołg nie lubi yy, otwartych terenów, takich na przykład jak na pustyni czy coś. Yy, bardzo lubi łapać od artylerii. Nie jest zwrotny, także jest łatwym celem, trzeba się nim chować, kątować i tak dalej. Wiadomo, czołg premium, yy, niskie ceny napraw, zazwyczaj wszystko wychodzi na plusie, nigdy, na, nim, nim nigdy nie wyszłem na minusie. Nawet yy, gdy nie zrobiłem obrażeń, zawsze był plus, nieduży, nie, nie mały, ale był. Czołg dosyć fajny, no ale nie o tym tutaj mowa, trochę się zagalopowałem. Taki sentyment do tego czołgu, <laughs> który wygrałem w misji Tokdzierni. <laughs> Filmik na ten temat był, pochwaliłem się tym. Sherman Jumbo dosyć fajny czołg, trzeba umieć nim grać. Ja tak powiem szczerze, doszłem do niego, gdyż chcę iść w stronę ciężkich czołgów amerykańskich. Właśnie od tego wziąłem. Miałem wcześniej tego drugiego Shermana, to był bodajże M A cztery osiem czy coś takiego. No nie chcę szczelić gafy, nie pamiętam nazw, za co was bardzo przepraszam.
Doszłem nim do tamtym właśnie do T dwadzieścia czołgu średniego. Troszkę nim pograłem. No fakt faktem, że wtedy to były takie moje pierwsze jakieś yy,
To musiał poczuć.
spotkania z tą grą, czy takie zapoznawanie się.
Zerwana, stoimy.
Zacząłem łapać na T dwadzieścia minusy, zniechęciłem się, sprzedałem. Później zacząłem jakoś tak lepiej grać, znaczy lepiej, no uważać w trakcie gry. Nie jechałem na pałę gdzieś tam, żeby dostać kulkę. Raczej staram się jeździć ostrożnie,
Wykończyliśmy go.
przemyśleć każdą, każdą sytuację, przemyśleć, gdzie jechać, w jaki sposób jechać. No ale popatrzmy. Nie chcę tu wyjść na jakiegoś przemądrzałego, bo taki nie jestem i nie jestem jakimś graczem doświadczonym. Średniakiem tutaj nawet sobie całkiem poradziłem. Nie wiem, jakąś wenę twórczą miałem chyba na Jumbo. <laughs> Nie wiem, zawsze narzekam w tym czołgu na celność tego działa. Nie wiem, czy to jest problem mojej załogi. No fakt faktem ma ona bodajże dziewięćdziesiąt dwa procent doświadczenia. Może dlatego celuję gdzieś w czołg, a pocisk leci zupełnie albo nad, albo gdzieś z boku. Tutaj jakoś mi to tak lepiej szło.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Zrobiłem prawie dwa tysiące obrażeń na tym czołgu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Cztery fragi.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Myślę, że potyczka Wam się podobała. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia następnego odcinka. Tym razem wystawię Wasze filmy, które mi nadesłaliście. Jeszcze mam ich parę. Zachęcam również do nadsyłania następnych. Na pewno opublikujemy. Myślę, że jakość nadawania moich filmów się poprawiła, to znaczy może w tym odcinku, bo w poprzednich było troszkę gorzej z właśnie widocznością tutaj na kamerze były piksele. No zobaczymy. W takim razie żegnam Was, do zobaczenia, cześć, widzimy się w następnym odcinku.